Witam serdecznie wszystkich na kolejnym odcinku w systemie miłości, w polityce miłości, bo miłość jest polityką, a polityka jest miłością. Teraz tylko pytanie, dlaczego tak nie jest? Właśnie dlatego, że ta polityka tego świata, to co Jezus rozróżnił, jest materialistyczna. Widzi ego tylko i wyłącznie. Widzi narody, widzi państwa, widzi partie. I koniec. I walka trwa. To nie jest polityka miłości, to jest polityka prywaty, kariery, myślenia o sobie i zdobywania stanowisk. Tak? To jest błąd. Tak się nie powinno rządzić. Nie idziemy do polityki dla kariery, <laughs> nie kochamy miłości dla kariery, tylko dla miłości, dla dobra wspólnego, ogólnego. To jest ważne. <clears throat> To zacznijmy dzisiaj od miłości. Przeczytam wam na wstęp boskich kochanków. Odchodzimy w morze przyjemności, w ciepłe jeziora, a tam, kochany mój, wchłania jak woń moją boską miłość. W pałacach pieszczot tylko sami jesteśmy. Do drzwi naszych tajemnic nikt nie puka. <clears throat> Miłość Jego jest moją miłością. To jest polityka właśnie. Kwiatami jesteśmy tu podszyci i muzyką otoczeni, a do progu naszych rozkoszy nikt nie podejdzie. Żadna lewica, <laughs> żadna prawica, żaden środek, żaden ateizm.
Żadne lewactwo Unii Europejskiej, <clears throat> które szkodzi wszystkim na świecie, a najbardziej Polsce. <laughs> Mieszam wam to wszystko, ale to jest wszystko to samo. Musicie to zrozumieć, że poezja życia, miłość jest polityką, a polityka jest poezją miłości. Ale to trzeba umieć zebrać. <laughs> Błąd polegał na tym, że to rozdzielono wszystko i dlatego jest teraz ta agresywna polityka Putina i wszystkich innych wariatów. Taka polityka jest do niczego. <clears throat> Nie powinno być partii, jak już mówiłem wcześniej. Powinny być ruch Systemu Miłości. Macie tu ruch Systemu Miłości. Tam możecie sobie kiedyś być i wstępować do różnych aktualnie partii, do PiSu najlepiej i tam zmieniać ludzi. <clears throat> Bo jak pójdziecie do PO, to was pożrą. Ten lew Putin, nie lew, no właściwie Putin <laughs> prawie że. Tusk was pożre po prostu. On wykończył, Schetynę też wykończył, pamiętacie, nie? No dobra, czytam, mieszam wam dalej w tych główkach naszych. Kwiatami jesteśmy tu podszyci i muzyką otoczeni, a do progu naszych rozkoszy nikt nie podejdzie i nikt nie pozna smaku naszych zmysłów, tylko ty i ja. To może jeszcze dalej poczytam. Ukryjmy się w naszej miłości głęboko i kosztujmy owocu najsłodszego. Kochany, miłuj mnie bez granic, kochaj tu, ściskaj pieść i nie wyjawiaj nikomu tej skrytości. Połóż mnie na swoim powabnym sercu, obejmij, otaczaj mnie siłą, nie putinowską, nie czołgami, siłą miłości. Smakuj mego ciała, całuj me piersi, które są twoje. Taka jest polityka. Polityka nam daje piersi boskie. Trzeba je pieścić i całować i ssać to mleko. <laughs> Nawet dorośli powinni ssać to mleko. <laughs> Przede wszystkim od dziecka do starości trzeba się kształcić, ssać mleko duchowe, mleko miłości. Wdychaj mnie jak zakwitłe powietrze, bo jestem dla ciebie przeznaczona. Przeznaczona dla nas jest miłość, polityka miłości w tym świecie, bo tam w niebie jest inna polityka, jeszcze <laughs> doskonalsza. Tu jest niedoskonała, no to wiemy, jak to się dzieje. Rozdzielono duszę od ciała i zrobili błąd, umysł od duchowości, od Boga. Straciliśmy Boga, lewactwo straciło i teraz taka Jachira <laughs> głupoty tam w Sejmie jakieś wyrzuca. Naprawdę to jest pożałowanie godne. <clears throat> No ale takie jest lewactwo właśnie. Rób ta co chce ta, wcale im nie zależy na Polsce, pogrążają Polskę tak samo jak pana Olszewskiego, premiera, odsunęli. Ojciec powiedział, że będziemy 10 lat co najmniej na kolanach zdobywać wolność. I teraz jakbyście obalili PiS, to będzie jeszcze gorzej, to już putinizacja tu będzie kompletna. Przecież całe to PO to są Francuziki, Niemcy i Rosjanie, wiadomo. To jest ich idol. <clears throat> A tam już jest lewactwo kompletne. I dziadostwo. Duchowe dziadostwo po prostu. Smród. Nie na darmo mam 7 mieczy od świętego Michała, żeby takie rzeczy mówić. Więc ktoś będzie inaczej mnie tu traktował źle, no to dostanie po prostu po łapkach i więcej nie zaglądnie na moją stronę. <clears throat> Może mieć swoje poglądy, jak najbardziej, ale to poglądy są uzależnione od wzrostu albo od głupoty. Jak ktoś jest nawiedzony psychicznie, <laughs> to od głupoty. Myśli, że wszystko wie. Ja też nie wiem wszystkiego, ale dużo wiem. <clears throat> I znam się na polityce, bo od dziecka śledziłem politykę i mój dziadek był na 2 wojnach, brał udział i cały czas żeśmy słuchali, jeszcze pamiętam jako mały chłopak, Wolnej Europy, Głosu Ameryki i tak dalej. To komuna wtedy wsadzała do więzienia albo <laughs> zabierali, odcinali prąd i inne rzeczy robili i zagłuszali przede wszystkim. Więc takie rzeczy się działy, więc ja byłem w Solidarności, popieram Solidarność, cały czas popierałem, wszyscy zresztą popierali, a potem rozdzielili się, bo Solidarność trochę, bo tam weszli agenci właśnie <clears throat> różnych partii, tych lewackich, no i rozwalili Solidarność niestety i poszła <laughs> w zapomnienie, bo zaraz oczywiście wygrali wybory, Unia Demokratyczna, czyli lewactwo, potem żydostwo i lewactwo oczywiście. No teraz też tam są nazwiska takie w PiSie, no ale przecież oni są mimo wszystko Polakami i bardzo dobrze rządzą i chcą dobrze dla Polski. Nie patrzą na jakieś inne kraje tam. Są tutaj, urodzili się tutaj i dobrze <clears throat> im idzie. A za to, co PiS głosi, Jarosław Kaczyński, co głoszą, to Putin po prostu dostaje <laughs> krwawicy. No wiadomo, już mówiłem o tym nieraz, że przecież Lecha Kaczyńskiego Putin zabił po prostu. To był zamach, ojciec Pio nam mówił. Więc płacą straszną cenę. <clears throat> PiS płaci straszną i wszyscy, którzy go krytykują i nienawidzą, to są podżegacze, nawiedzeni psychicznie ludzie, którzy powinni się leczyć. Najbardziej, najszybciej właśnie wszyscy lewacy powinni się leczyć już psychicznie. Pójść do doktora, niech im jakieś tam <clears throat> śmiercionki znowu wciśnie. Wiadomo, że śmiercionki <laughs> szły na cały świat, bo zagrozili Strachem przede wszystkim. Zagrozili premierom, prezydentom, że jak nie będą się szczepić, to im załatwią rodzinę i cześć. <clears throat> Tak, takie strachy były. Niestety. I dlatego wszyscy się poddali tej głupocie kompletnej. Już szykują następne. Niemcy już tam coś kombinują, bo na tym ogromnie zarabiają. Widzicie, że Niemcy teraz <laughs> było w Unii, Unia chciała, no oczywiście głupoty, nie? Ale Unia cała jest głupia. Chciała, żeby były elektryczne tylko pojazdy od pewnego momentu, no to teraz przerazili się Niemcy i powiedzieli, że nie, <laughs> że nie, nie będzie elektrycznych tam w którymś roku, bo oni co? No i gdzie ekologia? Teraz sami krzyczeli, a teraz zaprzeczają. Tacy są Niemcy właśnie zmienni strasznie. Putinizacja niestety, uzależnieni naprodukowali, mają całe linie samochodowe, gdzie produkują samochody na benzynę, na ropę, no to by stracili wszystko, dlatego mówią, że nie, oni się nie godzą na to. No widzicie, jacy są fałszywi fałszerze. Ruch Systemu Miłości chciałby to zmienić kiedyś. Ja o tym cały czas mówię, więc działa, to działa. Choćby nawet na dwie osoby zadziała, to już jest dobrze. Nigdy nie byłem w żadnej partii. W Solidarności byłem. Byłem w Komisji Solidarności Zakładowej, tam żeśmy rozdzielali pieniążki dla samotnych matek ze składek. W PiSie nigdy nie byłem, a już tamtymi to rzeczywiście <clears throat> to nawet myśleć jest przykro o tych wszystkich partiach pobocznych, a co dopiero do nich należeć. Nigdy nie byłem w PiSie, ale PiS będę popierał dokąd będę żył, <laughs> dokąd PiS będzie. Będę go popierał i wspierał całym sercem. Pomimo, że robi błędy, ale każdy robi błędy. Ty robisz błędy. Cały czas, co dzień robisz błędy. Nie robisz? I też się wynosisz pychą od czasu do czasu. Więc nie bądź taki święty, <clears throat> systemowcu <laughs> albo tam inny sympatyku. Dobra. Słuchajcie mnie, to na dobrze wam to wyjdzie. A jak posłuchacie tych wszystkich Tusków, to się zakopiemy na następne 30 lat w dół. <clears throat> Bo lewactwo to ma właśnie w sobie. A co PiS robi? Coś złego robi? Jest nastawiona prawicowo, jest nastawiona na Boga. Szanuje Kościół, szanuje różne sprawy, które są filozoficzne i sztukę krzewi i to i tamto. To co zarzucić trzeba? To właśnie to niektórych taka wścibskość, taka nienawiść do PiSu, <clears throat> bo jest prawicowy, że Boga chwali <laughs> i modlą się. A co to przeszkadza? No, ale jak chcecie mieć lewaków tutaj, Hitlerów, Stalinów i jakichś tam <clears throat> innych <laughs> przywódców, którzy was dopiero zmanipulują i będziecie musieli jeździć i strzelać <laughs> do samych siebie. Tak, youtuberzy jacyś rosyjscy i inni w Polsce siedzą ich pełno, <laughs> mówią, że Ukraina sama siebie zabija. Strzela do siebie, do swoich, do dzieci strzela, do psów. Po prostu nie słuchajcie youtuberów, bo to są oszuści, hosztaplerzy, którzy naganiają was na głosowanie na lewactwo. <clears throat> No i koniec. Nie przekonacie mnie, bo ja będę już umrę z tym, żeby nie wiem co. I to będę głosił w systemie miłości. Jak komuś nie pasuje, to nie ma. <clears throat> Idźcie sobie tam do nich. Ja ich szanuję, owszem, ale oni nic dobrego nie wnoszą. O to chodzi, że nas niszczą, niszczą nasze dusze. To są rekiny, to są wieloryby, które połykają, w całości cię połkną. <laughs> Jeszcze ci ideologię wcisną, takie kit ci dadzą, że ohoho. Jeszcze wam teraz przeczytam ogłoszenie. Zapraszamy sympatyków systemu miłości nie tylko na spotkanie 13-14 sierpnia 2022 roku na dwudniowy piknik. Możecie jechać sobie, spotkać się. Ja robię swoje. Co dzień jestem, co dzień mnie widzicie, więc nie muszę jeździć nigdzie, bo na razie jest tak, a kiedyś może jak wylecę w kosmos, to będę patrzył na was z góry. <clears throat> Jak mnie wysadzą oczywiście w kosmos. <laughs> Lewacy mnie wysadzą w kosmos, to będę oglądał was z góry. Na dwudniowy piknik z możliwością noclegu za symboliczną złotówkę. Początek imprezy około godziny 15, a zakończony następnego dnia o godzinie 18 lub ostatniego uczestnika. Zaprasza Leszek do siebie, adres Skierniewice, ulica Zwierzyniecka 10A. Zapraszamy na niezapomniane wrażenia i niecodzienne spotkania w ramach poznawania siebie i rozszerzania naszego postrzegania świata. W systemie miłości oczywiście. W systemie polityki miłości. Trzeba wchodzić do tych rządów jak najbardziej, bo przecież na nie głosujemy, to w końcu weźcie się w kupę i idźcie i gdzieś tam, <clears throat> jak już znacie przez te 3 lata, poznaliście taką wiedzę, to startujcie na przykład z listy PiSu i tam manipulujcie <laughs> nimi w sposób pozytywny oczywiście. Mówcie o systemie miłości, o innej ekonomii, żeby zmienić myślenie i tak dalej, i tak dalej, bo taka droga jest. Nie musimy partii zakładać, ruch wystarczy. Jakieś stowarzyszenie kiedyś może założycie sobie. Ja się tym nie zajmuję. Moją misją było napisać książkę. Książki są i w ten sposób pociągnie, jak ojciec mówi, pociągniesz <clears throat> cały naród. <laughs> Tymi książkami właśnie. Nie ja sam, co ja mogę tutaj. Jeszcze parę lat i mnie nie ma. W kalendarz kropne i cześć. Albo jeszcze wcześniej. Chociaż ojciec Pio mówił, że będę długo żył. Spoko. <clears throat> Damy radę.
Ja daję wolną rękę tym, którzy chcą w systemie miłości tworzyć politykę miłości, ekonomię miłości i świadomość na wysokim poziomie. Nie religijną, tylko uniwersalną. Nie mówię, że Kościół. Kościół trochę też dobrze robi. Nie można go całkiem potępiać. <clears throat> Ojciec mi mówi, żeby trochę bronić Kościoła też, być w sercu, bo jednak mówią o Bogu. Mimo wszystko, że to jest fałszywe, to tamto, doktryny i tak dalej, do wywalenia, do zmiany. Wszystko się powinno zmienić i dużą, dużą inną wiedzę wprowadzić. To nastąpi. Ja się do tego przyczyniam właśnie. Musicie to zauważyć. I w Kościele, i w polityce <laughs> działam, jak widzicie. Tu już mnie niejedni próbowali wyeliminować, żebym nic nie mówił o polityce, tylko się zajął duchowością. Nawet żebym książki swojej nie promował, bo po co taki dużą książkę w ogóle pokazywać? Nikt tego nie czyta. Tak do mnie pisali. <laughs> O ile tego miałem? Tysiące różnych takich. Jest książka, czytajcie sobie, kupujcie. Niedługo będzie audiobook. Już jest nagrany, teraz będą tylko składać. I gdzieś początkiem chyba <clears throat> lipca będzie można sobie zamówić i słuchać. Będziecie mieli książkę elektroniczną. Mówiłem, że wydam, mówiłem, bo ojciec Pio chciał, nie ja. Ja tylko jestem wykonawcą tego, co mam do spełnienia i robię to, co było zaplanowane jeszcze w niebie. Całe niebo mnie tu wysłało, więc robię swoje. Nie muszę działać fizycznie, naprawdę, nie muszę. Będzie milion, to wtedy coś powiem. <laughs> Jak ojciec mówi, ty to miliony. Teraz nie muszę jeździć na spotkanie, naprawdę, codziennie macie. I mówię prawdę. A wszystkich fałszerzy, wszystkich oszukańczych dusz nie słuchajcie, bo to są anioły, które niewiele rozumieją, nie znają się kompletnie na polityce, chociaż byli w polityce niektórzy. Bo to jest polityka materialistyczna, ideowa, <laughs> lewacka, komunistyczna, inna, która promuje ich ego i miłość własną. I parcie na sukces, na ekran. I takie rzeczy ich tylko interesują. Nie interes wspólny, bo mamy mieć interes wspólny jako system miłości, jako polityka miłości. <laughs> No namieszałem niektórym tutaj już sporo i będę jeszcze mieszał, bo od tego jestem. Do tego byłem przygotowywany, <clears throat> że pod koniec życia tupnę trochę jeszcze.
Poczytam jeszcze chwileczkę i na tym skończymy, bo widzę, że mi się bateria już kończy. Bateria się kończy temu Gatesowi. Te szczypawki już chyba w końcu <laughs> zlikwiduję, bo już widzę, że dochodzi. Naukę należy sobie cenić, a nawet kochać. Należy ją jednak krytykować, kiedy stawia się ona ponad miłość. Z nauki powinna wypływać wiedza i pragnienie doskonałości. I z polityki też to powinno właśnie wypływać, bo nauka to wszystko stanowi jedność. Nauka, polityka, miłość, rządzenie, działanie w państwie, w społecznościach, w jakichś różnych organizacjach, to wszystko jest jedno. To powinien być dobry jeden kierunek. Nie można się tak rozdzierać szaty i <laughs> o jednej nogawce chodzić. To, co Sai Baba zresztą mówił, trzeba mieć dwa skrzydła, żeby w tym świecie działać. To jedno musi mieć duchowe bardzo, musisz dużo wiedzieć, a drugie materialne, które się dopiero jak obydwa pływają, w systemie miłości to się dzieje. Jak obydwa pływają, to znaczy jak się ruszają, nie pływają. No, można wiosłami, to jest to podobne, to tylko alegoria. To wtedy się dzieje dobrze, bo jak samą duchowość weźmiesz, a nie angażujesz się w politykę, w życie społeczne, mówiąc tylko wystarczy, nie musisz aż strasznie działać, bo najważniejsza jest wiedza, edukacja. Bez edukacji to będzie materializm tylko i lewactwo cały czas. I wtedy jak te dwie, duchowa i materialna wiedza się spotkają w systemie miłości, w tym sercu właśnie, w tych piersiach, które trzeba z sadzi pieścić, w piersiach duchowych, to wtedy dopiero się zaczyna harmonia w państwie. Dopóki tego nie będzie, to nie. Dlatego wspieram PiS i będę ich wspierał, bo oni, mimo że <laughs> wiadomo, to te wszystkie rzeczy, co mi tam niektórzy mówią, to ja to wszystko wiem. Nawet nie gadajcie do mnie o tych sprawach, bo to wszystko wszyscy wiedzą. <laughs> Myślicie, że ja internetu nie czytam też i nie wiem nic. Więcej wiem niż wam się wydaje. Ja pamiętam, jak nawet ze Sławkiem się trochę pokłóciliśmy, jak były wybory na prezydenta Dudę i w ogóle na PiS. Sławek mówi, nie, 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 żaden Duda, żaden PiS, nic absolutnie. Ja mówię, nie, ojciec mówi co innego, żeby na PiS. I ja wiedziałem, że Duda wygra, że pan elekt wtedy jeszcze kandydat raczej, że właśnie Andrzej Duda wygra. <laughs> Byłem 100% pewny, że wygra, bo nie było innej możliwości, że PiS też wygra. No i co? I później Sławek skapitulował. <clears throat> No, wygrał jednak. A on zaprzeczył, że absolutnie nie wygra, nie wygra, nie wygra, bo po co ma wygrać? A, dobra, nie ma znaczenia. <clears throat> Różnica między znaczeniem nauki duchowej a naukami bezdusznymi polega na tym, że duch artykułuje to, jak poznać przyczynę świata i się zbawić. A nauka materialna obserwuje to, co już jest i na tym podłożu snuje swoje wnioski wyzbyte nadziei na wieczne życie. I to jest lewactwo właśnie. Tak właśnie myśli lewactwo. Nauka na ogół topi duszę w niewiedzy, wzmacnia ego i zachęca do walki. Każdy materialny postęp upada, nawet gdy jest przebrany w cechy religijne. Każdy materiał... Tak. Takie zjawisko występuje jedynie w kosmosie, który cały drży i cierpi w bólach rodzenia, chorobach i śmierci. Kto temu winien? Na pewno nie Bóg, ani nie system miłości, który Bóg promuje i zachęca. <clears throat> To spowodował dar wolności. Stworzono coś, co się nie nadaje do życia wiecznego i bardzo uzależnia. Wszechświat materialny, inaczej mówiąc, prywatne nieba anielskich intelektualistów, to jednak po prostu czasoprzestrzenny bubel. A my ze swoich sił ten bubel popieramy. Na tym polega nasz dramat. Bardzo kochamy ten upadający świat. I ojciec mówi tak, dlatego ten czyściec trwa prawie w nieskończoność, bo nie odpuszczają politycy, przywódcy. Ego nie odpuszcza, po prostu miłość własna nie odpuszcza. Bo lubimy kariery, lubimy piękności, żeby być we fleszach wszędzie, znanym i tak dalej, i kochanym. <laughs> To jest głupota po prostu. To jest naprawdę taki infantylizm duchowy, że aż przykro, no ale od czego się zaczyna? Ale trzeba o tym mówić, bo jak się to tak nie mówi, tylko się popiera inne głupoty, a tu się popiera lewactwo, krytykuje się PiS, <laughs> prawictwo, <laughs> załóżmy. No to gdzie my się znajdujemy? W jakimś tunelu czarnym. <laughs> To zdecydujcie się, kochani. Albo tu, albo tu. Nawet widzicie, <clears throat> Kukiz teraz przychodzi do PiSu. Zmądrzał. <laughs> Też mu się rozleciała te swoje jakieś tam, no, to partia, nie partia, ale jakiś tam ruch. <clears throat> A Kukiz był patriotą, jest. Nieprzekupny jest. <laughs> Mnie też nikt niczym nie przekupi, no zapomnijcie. Walnę od razu tutaj pięścią w stój, won!
Trzeba plewy oddzielać. Niestety od ziarna, bo jak się z plewy z ziarnem, no to jaki ten chleb później będzie? Niesmaczny, w ogóle to będzie jakiś... Można się rozchorować. <laughs> Dlatego mówię, albo tu, albo tu. Środek jest jakiś pusty. Dlatego zapełnijmy go systemem miłości i tych nawracajmy i tych nawracajmy. <laughs> Do miłości, do Boga. O, dobra. To się nagadałem. Dobra, to trzymajcie się, już kończę, nic więcej, bo już tu czasy lecą. Czasy się spieszą. No to do zobaczenia i wspierajcie Ukraińców i módlmy się za wszystkich cierpiących, o wszystkie nasze sprawy. Do koszyczka Ojca Pio wkładamy nasze choroby, nasze rodziny, córki, dzieci, synów, wujków i wszystkich krewnych, którzy mają problemy takie czy inne, żeby się wszystkim dobrze poukładało. Ale trzeba prosić, prosić i dziękować, jak ojciec mówi, trzeba prosić i dziękować. Może nawet bardziej dziękować niż prosić. Ale prosić trzeba, bo to uczy nas pokory, a wdzięczność jest cudem, jest niebem. Wdzięczność jest niebem. Zauważcie, jak jesteśmy wdzięczni, to się uśmiechamy, to jesteśmy zadowoleni i inni odbierają tą wdzięczność naszą jako coś pięknego. I tacy bądźmy, bo miłość jest wdzięczna. I system miłości jest wdzięczny i polityka miłości jest też wdzięczna, tylko trzeba ją ustawić, nastroić do miłości politykę. Ona na razie nie jest nastawiona i nastrojona. Jak to radio, coś się tam Wolną Europę słuchało, pamiętacie, to ruszyło się troszeczkę, tylko już od razu inna fala, już zagłuszenie, już to. Tak jest ciężko nas się nastroić na miłość też. Od razu zagłuszenia są egoizmem, jakimiś układami partykularnymi, partiami, <laughs> które się nienawidzą. No, ciężko się wyregulować, ale musimy to robić, no bo środek jest pusty. Dobra, to trzymajcie się i pa pa.